No jeszcze nie mamy tych upałów po 30 kilka stopni, tak?
Ale nie. Już go tak delikatnie.
No to spokojnie. On, ja mówię, to jest pierwszy rok, to ja nie przypominam sobie, żeby on do tej pory lubił jeszcze zimową sierść.
Proszę bardzo. Oto buczyn, który się...
Maj mieliśmy zimny, więc
Weź się na ręce, Piotrek, daj to.
Weź to.
to przystopowało wszystko i dopiero teraz tak naprawdę wypada ta sierść.
Chodź.
Ale słodki?
To jest buczyn, który zaprzyjaźnił się
No, mówię, to wszystko się przesunęło w tym roku.
z turystami.
Nie bój się.
Tam czarny je trawkę.
Pawełek, podejdź tutaj na chwilę.
Tam za drzewem.
7 lat ma, my go tam powoli, powoli, żeby on też stoi, stoi, ale w którymś momencie już cierpliwość mu się kończy, więc nie będziemy go na siłę, to trzeba spokojnie, stopniowo.
No idź zobacz, zapytałeś, że nie, to nie wiem, czy można przyznać. Można czy nie? Nie, ale ja nie podniosę ci chyba, wiesz?
Bo dla konia takie stanie to też nie jest tak.
Patrz, jaki ma języczek duży, Haniek Marysia.
No niby on się nie męczy, ale nudzi się.
Ojej!
Chyba mu się już nie podoba głaskanie.
Nie, tu chodzi o jakieś muszki, podejrzewam, a raczej na pewno.
Ja się muszę do ciebie Tu.
Cudowny jesteś, naprawdę.
Tak? I też jeszcze chcesz, tak?
Duży urósł, no.
Chcesz jeszcze pogłaskać?
No, cierpliwy zwierzak, bo tak naprawdę totalny spokój.
Nie bój się.
Dobra, bo ja nie mogę ci podnosić jeszcze, synek.
Co, fajny?
Ale to trzeba lubić, jak się lubi, to inaczej.
Dobrze, to się patrzy, zobacz, jaki ma nos.
Nie chcesz? Dobra, nie. Szanuję.
Teraz na
Nie swędzi, wiesz?
Fruwa.
A w takim razie to, że ma trzy białe skarpetki, a jednej nie ma,
Jedna została w domu w szufladzie.
a w takim razie wiadomo, z czego to wynika?
Z czego to wynika?
Tak.
No taki się urodził.
Aha, czy to tak powiem...
No nie ma. Tak samo ma tutaj po tej stronie taką siwiznę.
Aha.
Łatkę, no, łatkę ma, no.
Proszę zobaczyć. No ono jest, no po prostu to jest taka cecha indywidualna.
Aha.
Po prostu się urodził z taką.
W każdym razie <laughs> trzy skarpetki jest.
Jesteśmy trochę do siebie podobni, bo ja też coraz więcej siwych włosów i grzywkę mam bardziej siwą.
Aha. W każdym razie to trzy skarpetki, a jednej <laughs> brak.
No, mamy też kasztana drugiego, to z kolei Tankred też nie ma jednej, już nie pamiętam któreś, także fajnie się uzupełniają.
A w takim razie dla niego takie muskanie to jest przyjemne, czy tak powiem tak?
To głaskanie? No nikt go nie bije, no to jest przyjemne. No. Samo to, że przysypia, czyli jest mu tu dobrze, tak?
Aha.
Gdyby mu ktoś krzywdę robił, to na pewno by tak nie stał grzecznie.
Czy ten nastrój i tak dalej to jest pochodna tego, że jest mu przyjemnie i miło.
Tak, nie wiem. Stoi se pod drzewkiem, upału nie ma tutaj jakiegoś większego, więc
A to, że go ktoś tam muska, no to jest mu tym bardziej przyjemnie.
Przygotowujemy się do warsztatów muzycznych, moi drodzy. I zapraszamy także na różne atrakcje, które tutaj są u nas na Jagodnie.
zainteresowany jest tylko swoim kolegą młodszym, bo gdzieś mu znika od czasu do czasu, tak?
Się pilnują nawzajem.
Tak, oni są zwierzętami stadnymi, także jak widzi gdzieś tam, że znika kolega, to
Czy jego brak i tak dalej to jest niepokojące, bo
Czy jeszcze raz?
A brak Tak, no to.
Tego drugiego, tak. Tak, no to on patrzy, gdzie on jest, tak, co się stało.
Aha, lokalizuje.
Ale my nieraz, czy nieraz, robimy też takie ćwiczenia, żeby można było odjechać na koniu od tego drugiego, tak?
Czyli żeby on tego nie traktował jako stres.
Tak.
Bo to jest mimo wszystko.
No, jeszcze nie jest tak gorąco. No, ciepło jest dzisiaj, nie powiem. Jutro chyba ma być ciepło z tego co widziałem.